Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę, tym razem weekendową pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest piątek, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Analizę, ze względu na to, że jest to analiza na weekend, będziemy przeprowadzać na interwale czterogodzinowym. Na tym interwale standardowo już zaznaczyłem nasze najważniejsze punkty odniesienia dotyczące właśnie tej analizy, to znaczy mamy tutaj szczyt cenowy na pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset trzydzieści dwa, mamy oczywiście dołek, czyli wsparcie techniczne na trzydzieści cztery tysiące sześćset dwadzieścia dziewięć w tych okolicach. No i zaznaczyłem również, e, trójfalową korektę spadkową A B C, która zakończyła się, jak widać, właśnie na tym poziomie trzydziestu czterech tysięcy sześciuset dwudziestu dziewięciu złotych. E, mieliśmy tutaj próbę impulsywnego odbicia, e, całkiem zresztą, e, udaną. Niemniej jednak zakończyła się ona na poziomie czterdzieści dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć złotych. No i jak widać, po wypuszczeniu linii trendu mamy tutaj również bardzo ładną reakcję ceny na tą linię trendu, czyli cały czas Bitcoin pozostaje poniżej tej linii trendu, czyli niestety, ale niedźwiedzie nadal są, że tak powiem, bardziej, lepiej usytuowane, jeżeli chodzi o obecną sytuację rynkową, to znaczy po prostu kontrolują cenę. Mimo tych wzrostów do tego poziomu czterdziestu dwóch tysięcy siedemdziesięciu dziewięciu złotych, natychmiast niedźwiedzie przejęły praktycznie pałeczkę i zepchnęły cenę, jak widzimy tutaj, w kierunku poziomu ostatniego na trzydzieści sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dwa. Kolejne odbicie wzrostowe próbowały zrobić byki. Niestety nie przeszła cena powyżej poziomu trzydziestu ośmiu tysięcy osiemset trzydziestu dwóch złotych, czyli tego poziomu, poziomu oporu. No jak widzimy, z powrotem cena wpada poniżej linii trendu. No i teraz szykują się niedźwiedzie do wytestowania poziomu trzydziestu sześciu tysięcy pięciuset dziewięćdziesięciu dwóch złotych ponownie i jeżeli ten poziom zostanie wybity, no to mamy tutaj trzydzieści pięć tysięcy sześćset trzydzieści pięć, to jest kolejny poziom wsparcia technicznego oczywiście. No i jeżeli ten zostanie wybity, no to tylko i wyłącznie zostanie nam dołek cenowy, gdzie jest zaznaczona fala, fala C. Najważniejszym poziomem na ten weekend z punktu jednak widzenia byków jest właśnie oprócz poziomu trzydzieści trzy tysiące osiemset trzydzieści dwa jest ten zaznaczony na czerwono poziom, który już kilkakrotnie był przeze mnie wspomniany, czterdzieści dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć złotych. Dlaczego? Dlatego, że jest to poziom, który był już wcześniej testowany. Zaznaczyłem go oczywiście, zaznaczyłem te ruchy strzałkami niebieskimi. Ten poziom był już wcześniej testowany i jest to poziom mniej więcej pięćdziesiąt procent zniesienia również Fibonacciego i jak widzicie już raz i drugi byki próbowały wybić ten poziom i jeżeli by była, był znowu ruch wzrostowy i cena by do tego poziomu doszła, to jego wybicie oznacza, że najprawdopodobniej idziemy od razu do poziomu czterdziestu pięciu tysięcy czterystu dwudziestu siedmiu złotych dokładnie, a potem już tylko czeka nas test linii trendu i ewentualnie szczyt fali, szczyt fali B. To oznacza, że ten poziom jest kluczowym poziomem oporu dla, dla byków, żeby znowu powrócić do trendu wzrostowego i żeby potwierdzić swoją siłę na rynku, byki muszą bezapelacyjnie ten poziom czterdzieści dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć złotych wybić. Bez tego poziomu nie ma po prostu możliwości kontynuowania trendu wzrostowego. No, trend jest wzrostowy widoczny oczywiście na wyższych interwałach cenowych, a jak już mówiłem wielokrotnie, cała ta, cała ta strefa między ostatnim szczytem na pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset trzydzieści dwa, no i dołkiem fali C jest traktowana po prostu jako korekta spadkowa w ruchu wzrostowym, w trendzie wzrostowym. Mamy co prawda do tej pory zrobione trzy fale tej korekty. Może ona być uznana za zakończoną, ale póki co nie mamy jakiegoś takiego zdecydowanego szarpnięcia w górę, natomiast cały czas cena znajduje się właśnie i pod krótkoterminową linią trendu spadkowego, no i pod tym kluczowym poziomem czterdzieści dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć, więc to dla byków, to informacje dla byków, jeżeli będą chciały przejąć kontrolę nad ceną. Dla niedźwiedzi już mówiłem, które, które poziomy są oczywiście teraz brane pod uwagę. Ostatni poziom wsparcia technicznego tutaj, no i te dwa ostatnie zaznaczone zielonymi, zielonymi, zielonym kolorem, włącznie z dołkiem fali, fali C. Więc jeżeli chodzi o weekend, to te poziomy powinny być obserwowane, na te, na te poziomy powinniśmy zwrócić uwagę, gdyż od ich rozegrania po prostu będzie zależała dalsza, dalsza sytuacja na, na rynku Bitcoina. Oczywiście długoterminowo nadal są możliwe wzrosty, no czekamy tylko na jakiś taki impuls wzrostowy, który zwiększy pewność strony popytowej na rynku, no i przejdzie ona do, do wybijania kolejnych poziomów oporu, włącznie właśnie z tym na ten czas najważniejszym poziomem, poziomem technicznym czterdzieści dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć złotych. To wszystko z mojej strony na nadchodzący weekend. Pamiętajcie, że w każdym momencie możecie zasubskrybować kanał giełdy BitBay na YouTube i jak tylko ukaże się analiza wideo, będziecie mogli otrzymać ją bez zbędnej zwłoki. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w tradingu i do zobaczenia przy następnej analizie wideo. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.